Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję wyciskarki wolnoobrotowej Kuvings Auto 10. Na początek mała aktualizacja. Chwilę przed publikacją recenzji dostałem informację, że nazwa Kuvings Auto 10 zostaje zmieniona na Kuvings Auto. To nie są więc oddzielne modele, jest to dokładnie to samo, tylko z nagle zmienioną nazwą. Nie zdziwcie się więc, jeśli w sklepach znajdziecie model Auto bez dopisku 10, to na pewno ten sam model, który omawiam w recenzji. A teraz wracamy do materiału. Zacznijmy od zawartości opakowania oraz obudowy. Po otworzeniu opakowania znajdziemy od razu misę wraz z sitkiem oraz wałkiem napędowym. Niżej jest podstawa wyciskarki, a w drugim pudełku obok mamy dwa pojemniki na pulpę i na sok. Jest także bardzo ciekawa szczotka do czyszczenia sitka. Do tego jest druga, bardziej tradycyjna szczotka, a także górna część misy na warzywa i owoce, do tego przewód zasilający oraz popychacz do produktów. Urządzenie do całego użytku składamy więc w taki sposób, że najpierw jest podstawa wyciskarki, do niej podłączamy przewód zasilający, a od góry nakładamy mniejszą misę wraz z kranikami. W środku jest sitko oraz ten wałek napędowy. Ciekawostką jest to, że sitko możemy w prosty sposób zamontować, patrząc na to, żeby kropki na misie oraz na tym sitku były obok siebie. Na całość nakładamy jeszcze tą szeroką misę na warzywa czy owoce, no i praktycznie jesteśmy gotowi do wyciskania. Wyróżnikiem w konstrukcji na pewno jest to, że w dolnej misie mamy dwa kraniki, z czego jeden jest zamykany z korkiem, no bo przez niego będzie wylatywał sok. Zamykany kranik sprawdza się zarówno w sytuacji, gdy mamy za dużo już soku w naczyniu, żeby na chwilę zatrzymać wylatywanie soku i w międzyczasie podłożyć inny pojemnik, no ale też jeżeli wyciskamy sok z kilku składników jednocześnie, możemy od razu go wymieszać w urządzeniu, a do szklanki wlać już sobie gotowy, wymieszany sok. Przez drugi otwór, który znajdziemy w misie, wylatuje sucha pulpa. Świetne jest to, że ten otwór jest otwierany. Mamy tutaj specjalny zaczep, który pozwala dostać się do środka, maksymalnie upraszczając czyszczenie. No bo spokojnie otwieramy sobie zaczep, myjemy wszystko pod bieżącą wodą. Jeżeli tylko zrobiliśmy to od razu po wyciskaniu, to na pewno nic nie zdążyło przyschnąć, więc w kilka chwil ponownie mamy czystą wyciskarkę do dalszego wyciskania soku. A jak o czyszczeniu mowa, to jak wspomniałem, w zestawie mamy bardzo ciekawą szczotkę do sitka. Wystarczy ją założyć na takie sitko, a następnie kilka razy pod bieżącą wodą obrócić dookoła obudowy i bez zbędnego szorowania wszystko zostanie perfekcyjnie doczyszczone. Naprawdę duże wrażenie na pewno robi też to, jak wielki jest górny dzbanek, do którego umieszczamy warzywa czy owoce. Zmieszczą się tutaj aż 3 litry różnych składników. Dodatkowo mogą być one nawet wrzucane w całości, ponieważ ten dzbanek ma otwór o szerokości 17,5 cm, Więc bez względu na to, z jak wielkich składników chcemy wyciskać sok, wszystko się tutaj perfekcyjnie zmieści, bez zbędnego rozkrawania na mniejsze elementy. Nawet jeżeli będzie to wielki ananas w całości, to bez problemu wyciskarka sobie z tym poradzi. Takie ostrze na dnie dzbanka będzie już stopniowo sobie samodzielnie rozdrabniało składniki i jedynie ewentualnie gdyby nam się coś przyblokowało lub gdybyśmy chcieli przyspieszyć rozdrabnianie, możemy skorzystać z popychacza od góry. Pokrywa tego dzbanka jest zdejmowana, co ułatwia doczyszczenie całości. Trzeba jednak też uważać, żeby zbyt gwałtownie nie otwierać pokrywy, no bo czasami podczas tej czynności może ona nam odpaść podczas wyciskania soku. Z technicznych aspektów warto wiedzieć, że Kuvings Auto 10 ma moc silnika na poziomie 200 W, co generuje 50 obrotów na minutę. Wyciskarka może działać przez 40 minut bez przerwy, co pozwoli przez ten czas uzyskać naprawdę sporo soku. No właśnie, a jak w ogóle możemy wyciskać sok w tym sprzęcie? No tutaj sprawa jest bardzo prosta. Tak jak wspomniałem, wystarczy od góry włożyć dowolne owoce czy warzywa, następnie zamykamy pokrywę i uruchamiamy silnik przełącznikiem od boku. Stopniowo składniki są rozdrabniane najpierw za pomocą tego wstępnego nożyka na dnie dzbanka, potem całość jest już dokładnie rozdrabniana za pomocą tego wałka napędowego i wtedy gotowy sok przechodzi przez sitko, a sucha pulpa wychodzi z drugiej strony. No i trzeba przyznać, że te pozostałości po wyciskaniu są naprawdę suche. Myślę, że więcej nie wycisnęłoby się już ani kropli, więc no na pewno nie marnujemy ani trochę soku. No a gotowy sok zbiera się w tej dolnej misie. Możemy go przelać od razu do dołączonego do zestawu pojemnika albo bezpośrednio do szklanki, którą podstawimy pod kranik. Ten klawisz od boku jest tak naprawdę dwufunkcyjny. Klikając w jedną stronę uruchamiamy te podstawowe obroty, które sprawdzają się podczas wyciskania soków, jednak gdy przyciśniemy w drugą stronę, uruchamiamy obroty wsteczne. Sprawdzi się to w przypadku, gdyby jakieś produkty nam się zablokowały w urządzeniu. Osobiście nie zdarzyło mi się to podczas moich testów, no ale wiadomo, to też wszystko zależy od umieszczanych w środku produktów, więc no w razie co, gdyby się coś faktycznie przytkało, to taki klawisz do cofania nadmiaru składników też tutaj oczywiście jest. Jeśli chodzi o jakość soków, to są one naprawdę pyszne. Oczywiście też wszystko zależy od użytych składników, ale na ogół ich jakość jest naprawdę niezła. Ja to ogólnie jestem sokomaniakiem, więc no po prostu wszystkie soki mi smakują. Sami możemy dobierać, jakie składniki chcemy ze sobą połączyć, więc no ten finalny smak zależy w 100% od nas. Sok jest w większości klarowny, pod warunkiem, że korzystamy z soczystych owoców. Tutaj ponownie wszystko zależy od tego, jakie składniki użyjemy, więc na przykład umieszczając w dzbanku jabłka, które są bardziej miękkie i mniej soczyste, no to wiadomo, że ten sok będzie bardziej gęsty niż w przypadku korzystania z twardych, soczystych jabłek. Tak więc no myślę, że jedynie w przypadku jabłek jest tutaj taka zależność, czy będzie to sok klarowny czy gęsty. W przypadku innych produktów zawsze ten sok był całkowicie klarowny. Sok możemy wyciskać praktycznie z każdych składników. Mogą być to właśnie takie bardziej miękkie owoce jak jabłka, gruszki, winogrona czy ananasy. Mogą być to także twardsze produkty jak marchewka czy buraki, ale także bardziej liściaste jak na przykład szpinak czy jarmuż. W przypadku liściastych produktów najlepiej według mnie wyciskać sok naprzemiennie z listków i na przykład z jakiegoś jabłka, żeby wydobyć jak najwięcej tego soku, który też będzie nam się przyjemniej piło. Z samych liści też się da, no ale smak według mnie jest zbyt intensywny. Z dłuższych produktów, takich jak seler naciowy czy marchewka, też jak najbardziej możemy wyciskać sok, jednak tutaj już polecam podzielić sobie całość na mniejsze fragmenty, żeby wyciskarka szybciej poradziła sobie z wyciskaniem soku. Gdybyśmy wrzucili w całości, to oczywiście też by się dało, jednak musielibyśmy dłużej poczekać, zanim najpierw to ostrze na dole dzbanka rozdrobniłoby sobie całość na mniejsze fragmenty. No i po zakończonym wyciskaniu polecam od razu przemyć sobie wyciskarkę. Tutaj taka uwaga, że na łączeniu dzbanka z misą mamy w uchwycie taką blokadę, która zapobiega sytuacjom, żeby wyciskarka się nie otworzyła, na przykład przy nadmiarze składników. Musimy więc zwolnić blokadę, odkręcić górny dzbanek od dolnej misy, a następnie wyjąć poszczególne elementy. Myjemy wszystko pod bieżącą wodą, gdy jest to konieczne, korzystamy z tych dodatkowych szczoteczek i w taki sposób dosłownie w kilka chwil ponownie mamy czystą wyciskarkę. Na koniec dodam jeszcze, że Kuvings Auto 10 na ten moment sprawdza się do wyciskania klarownych soków, jednak prawdopodobnie już w maju pojawią się dodatkowe sita do wykonywania koktajli, a także sorbetów z mrożonych owoców. No to podsumujmy. Co warto wiedzieć o wyciskarce wolnoobrotowej Kuvings Auto 10? Kuvings Auto 10 to naprawdę kawał dobrego sprzętu. Sprawdza się rewelacyjnie do wyciskania różnych soków, bez względu na to, jakie składniki umieścimy w dzbanku. Świetne wrażenie na pewno robi ta ogromna misa, w której umieścimy naprawdę wiele składników naraz. Bardzo usprawnia to proces wyciskania soku, no bo nie musimy ciągle dokładać produktów, tylko raz umieścimy je w misie i za kilka chwil mamy gotowy sok. Oczywiście dokładanie składników też jest możliwe, albo otwierając pokrywę w każdym momencie, wtedy na chwilę wstrzyma się praca urządzenia, albo dorzucając mniejsze składniki przez otwór w pokrywie. Wyciskać soki możemy zarówno z twardych, jak i miękkich produktów. Efekty za każdym razem będą bardzo dobre, jednak też wszystko zależy od tego, jakie składniki użyjemy i najlepiej widać to w przypadku jabłek. No bo twarde, soczyste jabłka dadzą nam bardzo klarowny sok, z kolei gdy będą one bardziej mięsiste, to też sok automatycznie będzie bardziej gęsty. Bez wątpienia jednak z naszych składników jest wyciskane wszystko co najlepsze, pozostała pulpa jest naprawdę sucha i do tego też na pewno nie mam co się przyczepiać. Wyciskarka aktualnie kosztuje niemal 3000 zł, jednak polecam zerknąć też na dedykowany link, który znajdziecie w opisie, dzięki któremu możecie skorzystać z dodatkowej oferty promocyjnej i zgarnąć sprzęt w lepszej cenie albo z dodatkowymi gratisami.
Dodam jeszcze, że model Auto to tak naprawdę tak samo zaawansowany sprzęt, jak testowana jakiś czas temu wyciskarka Kuvings Revo 830. Odróżnia je od siebie przede wszystkim budowa górnego dzbanka, bo w Auto mamy szeroką misę, w której umieścimy naraz mnóstwo składników. W Revo 830 są z kolei dwa otwory, ale no o stanowczo mniejszej średnicy. Oznacza to, że w Kuvings Auto możemy wycisnąć od razu sok z ogromnej ilości owoców i warzyw, a w Revo 830 będziemy wkładać je pojedynczo. No ale coś za coś, mamy tutaj za to osobny otwór na długie składniki takie jak marchew czy seler naciowy, co eliminuje konieczność krojenia ich na mniejsze fragmenty przed rozpoczęciem wyciskania. Szykuję dla Was też pełne porównanie obu modeli, w których szczegółowo omówię różnice i podobieństwa tych wyciskarek. Już teraz zapraszam więc do obserwacji mojego kanału. Tak więc ogólnie uważam, że Kuvings Auto 10 to naprawdę świetny sprzęt, z którego aż chce się pić soki. A co Wy sądzicie o takiej wyciskarce? Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Zachęcam także do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!